Cześć ziomale, mamy dzisiaj <clears throat> środę 18 września, to jest jakby nasz trzeci dzień w Ankonie i nie mamy jakichś super wieści, ponieważ pogoda w ogóle nam nie sprzyja, nie możemy wychodzić z domu, bo ciągle leje, a w ogóle od kilku godzin panuje burza, błyska, grzmi i jest sytuacja naprawdę dosyć średnia, więc kolejny dzień tak naprawdę dzisiaj szykuje się w domu. Zobaczmy, co jest u naszych... Nie wiem, czy było słychać, ale mam nadzieję, że było słychać, bo no, jest dosyć średnia sytuacja. Zobaczmy, co u naszych milusińskich dziewczyn, więc zabiorę Was, żeby Wam pokazać. Wera chilluje. Proszę, tutaj mamy kolejne dwie zawodniczki nasze.
Hi.
<laughs> Ty też będziesz jadła z nami śniadanko, czy Walery?
Hello. Dawno w ogóle.
Ja będę robić sobie śniadanko.
A, okej.
Nie wiem, jak ci to wyjaśnić. Bo jak ty przyszłaś, no to przed tobą.
Czy dawno wstajesz?
Także przyszłaś i ja jakoś wstawiałam.
Ja byłam siku, wrażenia niesamowite. Zobaczcie, jakie Sawcia zrobiła piękne śniadanko. Czy wy to widzicie? Jest cudowne.
Bo ogólnie zawsze przeważnie Julia wstaje później niż ja wstawałam.
Mhm.
A teraz Julia wstaje wcześniej, a ja później.
Jak Sawcia się budzi, to ja już jestem rozbudzona.
Mhm. Siemanko! Jest dzisiaj, co jest dzisiaj?
Cześć, ziomale.
Środa, mamy dzisiaj środę, jest to nasz trzeci dzień tutaj.
Dzisiaj już nagrywałyśmy update z samego rana.
Prawda?
Słuchajcie, poznałyśmy dzisiaj nasze współlokatorki.
Z Albanii dziewczyny przyjechały.
Tak.
Dwie dziewczyny mamy z Albanii. <laughs> Nie wiem, jak się nazywają. Jedna się nazywa Ewe F.
Ewelina.
Mi się chyba F przedstawiła.
Ewelina. No, w sensie no...
I nie wiem, Ewelina, a druga?
Coś na S. Nie wiem, ciężko to serio troszkę mówić.
Coś na S. Bo ona tak niewyraźnie mówiła.
Poznałyśmy właściciela, ale to nie ja powinnam o tym się wypowiadać, tylko ta osoba tutaj. <laughs> Wasim 2.0. <laughs> Poznałyśmy tak właściciela. Jak to się mówi, nie taki diabeł straszny, jak go malują, jak sam się przedstawiał. No i jest całkiem spoko.
Teraz idziemy na plażę i będziemy zwiedzać, bo jeszcze nic nie zwiedzałyśmy, bo ciągle padało, a teraz na szczęście już przestało trochę padać, więc pozwiedzamy trochę. A teraz idziemy na wodę, więc zobaczymy wodę.
Plaża to raczej nie będzie, raczej po prostu <laughs> będzie woda tam. Tak myślę. No, takie widoki. Tak się żyje, tak się studiuje, moi drodzy. Proszę zobaczyć.
O matko jedyna. Spodziewałam się, że nie tak wysoko jest.
<laughs> Myślałam, że będziemy bardziej w dole, okazuje się, że jesteśmy na górze, więc trochę zaskoczyli.
No ale to było jakby, jest najbliższe miejsce do wody od naszego mieszkania, a są jeszcze inne
Tak.
A, ty, ja myślałam, że ty Julkę nagrywasz.
spoty.
O, nawet o, turyści przyszli, a my już miejscowe tutaj, wiadomo. Jest jak jest.
Flat door with the color and to the... Wait. Przestań, wyłącz.
<laughs> Nakrzyczała na mnie. Bara do mnie. Przestań, wyłącz to. Czy tu jest gdzieś apteka? Dora! <laughs> Znajdź aptekę.
Czy widzicie gdzieś aptekę?
Znaczy, ona chyba jest w tamtej ulicy, ale w tamtej uliczce, ale ja nie jestem pewna, ale jeśli nie, to po prostu poszukam gdzie indziej, bo muszę koniecznie.
Ale. Ale.
Czego pamiętajmy?
Że trzeba zajść do apteki.
Pamiętajcie wszyscy, że musimy wszyscy zajść do apteki.
No.
Tam są pasy. Nie ma pasów. Żartowałam.
Ale ja nam zrobiłaś.
Prankster roku. Jak pójdziemy tam, to będziemy bliżej wody.
Tak?
Mhm.
Okej.
Jak pójdziemy tam, to będziemy bliżej wody. To możemy w tamtą iść. Okej. To Wera, my pójdziemy. Mówię ci, gwarantuję ci to.
Tak?
Gwarantuję ci pójście tam. Co tam, Sawicka?
Nagrywam vloga.
Tak?
Mhm.
Nieźle. Co teraz?
Chcesz powiedzieć coś do vloga?
Słuchajcie. Idziemy.
Właśnie jesteśmy gdzieś w centrum. Tam był pomnik pana jakiegoś.
Tam też jest apteka, widzisz, Waleria?
W sumie nie wiem jakiego pana, ale się dowiemy. Pewnie był kimś ważnym, bo jest pomnik.
Myślę, że jak będzie oprowadzanie Erasmusów po Ankonie, bo jest takie wydarzenie z ISN-u. Wow!
Pingwin.
Jest takie wydarzenie z ISN-u, to myślę, że się wtedy dowiemy co nieco może też o historii tego miasta.
Pewnie tak.
Więc na pewno się dowiemy, kim był też ten pan. Jaki fajny piesek. Taki chudziutki, jaki fajny.
Ale taki trochę mocny.
Oj, kolejny piesek. O Jezu, proszę, same pieski ładne. O, zapoznanie szybkie. Szybki mit. Szybkie obwąchanie dupska. Kochani, jest dzisiaj czwartek, 19 września. I dzisiaj poznamy naszą kolejną i już ostatnią współlokatorkę Izę. Iza jest z Polski i będzie ponoć za 10 minut na miejscu, więc zaraz ją poznamy. Czyli w mieszkaniu będzie mieszkać 5 Polek i 2 Albanki.
Dzisiaj dalej pada.
Nie miało tak być, przysięgam, to wyszłam totalnie randomowo.
Dalej pada, no trochę ciężko coś porobić, bo nawet no słaba pogoda jest. Więc nie możemy nigdzie iść, bo leje, mocno leje. To nie to, że jakaś mrzawka, tylko to ciągle prawie, że burza jest i błyska się. I nam aż okna drżą. Dosłownie jest drż.
Rel. Ale serio, ja dzisiaj się trochę budziłam jakoś nad ranem, bo słyszałam, jak drżały te okna i jest to szczerze trochę przerażające. No, więc pogoda jest niefajna, jutro też jeszcze ma być niefajna, ale ponoć chyba w sobotę już ma być lepiej. Cześć ziomale, witam was w dniu kolejnym. Mamy dzisiaj piątek, chyba 20 września. W końcu pogoda jest super, w końcu jest ładnie, w końcu można wyjść, jest ciepło, że my będąc w długich spodniach trochę się grzejemy na słońcu, jak mam być szczera. Ale wyszliśmy z domu. Właśnie to było całe meritum tej stacji, w ogóle trochę czuję się dziwnie, bo tak ludzie trochę się upatrzą na to, co my robimy. W każdym razie w końcu wyszliśmy z domu i zwiedzamy Ankonę, bo ostatnio jak wyszliśmy i zwiedzałyśmy Ankonę w deszczu, znaczy w deszczu, no po prostu było pochmurnie, no to muszę być szczera, no trochę byłyśmy zawiedzione, ale dzisiaj już od razu jakoś czuć lepiej to miasto, że faktycznie, że ono ma jakąś duszę. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. Tam są jakieś dwie ancymonki i może one się jeszcze <laughs> wypowiedzą.
Cześć. Dzień dobry, witamy dnia kolejnego. Jest dziś słońce, więc od razu humorek lepiej dopisuje. Można wyjść z domu i czuć się dobrze, bo jest ciepło. Nawet powiedziałabym, że jest bardzo ciepło, nawet gorąco w pewnych <laughs> momentach.
Co ja mogę powiedzieć? Jesteśmy na rynku w Suchowoli, tak jak to Waleria powiedziała. Nie wiem, czy widzicie, jest pięknie. Jeszcze takiej okolicy to nie widzieliście. Co mogę powiedzieć?
Idźcie wolniej, bo na wstecznym nie wyrabiam.
No to Julciu, to <laughs> ja sobie potrzymam. I fajnie jest w końcu wyjść z mieszkania, a nie siedzieć tylko w łóżku przez 4 dni, więc myślę, że jest naprawdę super. Nie wiem, chodzimy dzisiaj po jakiejś innej w ogóle uliczce, więc jest w miarę ciekawie, bo coś nowego. A ty jak oceniasz naszą włoską Suchowolę, powiedz?
Włoska Suchowola, myślę, fajne, fajne miejsce. Na razie mi się podoba. W sensie w ogóle nie wiem, czy to tylko ja tak mam, że jak jest słońce, to wszystko jest lepsze. Więc to miasto w deszczu było gorsze niż jest teraz, a zmieniło się tylko to, że jest słońce.
No.
Więc tak.
Jak to słońce jeszcze pada, patrz, jakie lalunie tam idą, to o. Znaczy co? <laughs> No, jest fajnie i myślę, że będzie to fajny Erasmus, jednakże zobaczymy, co oni tam przygotowywują dla nas i jacy ludzie będą przede wszystkim.
No, ja już jestem tak ciekawa, żeby poznać w ogóle innych ludzi i no, tak.
No, bo jakby to ludzie budują Erasmusa. Jeżeli będą niefajni ludzie, to będzie bardzo niefajnie. No. Nie, za małe to.
Aj, za małe.
Aj, szkoda.
Ja mam małą
Ale to
Bo
główkę, ale to
jest
to dla dzieci.
jest...
dyskryminacja.
Ale bo to jest, uważam, że ta dynia jest trochę stypiarska, jak mam być szczera.
Ona jest za szczęśliwa.
Bo tak.
Ale to jest fajne.
To jest chyba fajniejsze.
To jest fajne. O, to do ciebie pasuje. Ty masz opaskę podobną z tym rogiem.
To do ciebie pasuje.
Na Halloween?
Hejka kochani, wyszliśmy z Tigera i teraz zmierzamy do miejscówki, którą zaproponowałam. Jest to pół godziny piechotą. I to jest gdzieś nad wodą, tylko po prostu po drugiej stronie, bo tutaj za nami tam można iść prosto i tam jest woda, tylko że tam jakby jest port i w ogóle i szczerze praktycznie nic nie widać z fajnego, więc zmieniamy miejscówę <laughs> i zobaczymy, co nam przyniesie przyszłość, czy będzie fajnie. Liczę, że tak, ponieważ ja to zaproponowałam i żeby nie było potem na mnie, jak będzie słabo. No, ale idziemy, przy okazji właśnie się rozglądamy, patrzymy, jak wygląda oto to miasto, patrzymy na ludzi, szukamy ładnych chłopców. Tyle.
W ogóle idziemy sobie do tego miejsca, co Julia znalazła i taka ciekawostka, w jaki sposób idziemy. Patrzcie, tu jest droga i tam jest droga, a my idziemy środkiem. To jakby był taki park pomiędzy drogami. Jest to ciekawe, nie będę ukrywać, bardzo pięknie to wygląda. Fajnie.
Roku? Którym?
Pomnik poległych I wojny światowej.
To jest pomnik poległych I wojny światowej. W którym roku?
<laughs> Został pobudowany?
No. <laughs> No pierwsza wojna światowa w 1918 się skończyła, no ale kiedy został pobudowany?
Czekaj. Został zbudowany przez architekta z Ankony.
W latach 1927-1930, ale oficjalne otwarcie <laughs> nastąpiło 3 listopada 1932 roku. To jest ten pomnik. Yo. Jak wam się podoba?
Tak, i już właśnie jesteśmy na miejscu i teraz jeszcze idziemy na plażę, bo tu obok jest plaża Passetto. I idziemy na plażę i zobaczymy, jak jest na plaży. Ale
A tam macie wodę.
O Boże, jesteśmy na plaży.
Że już jesteśmy.
Zejście było dosyć niebezpieczne, prawie bym się wywaliła. Aż tam, no i ja nie wiem, jak ja wejdę z powrotem. Chyba helikopter mi wyślą. Pijana nie mogę tu przyjść na pewno. To jest trochę niemożliwe. No chyba, żebym była na jakiejś bombie trochę. No to wtedy. Ale wolę chyba nie ryzykować.
Wracamy sobie z plaży i zaszłyśmy do sklepu i jeszcze w nim nie byłyśmy.
On jest mega fajny, ten sklep.
I właśnie jest fajny, jest taniej w nim.
Tylko trochę, że najgorzej, że trochę daleko od domu, ale z drugiej strony ja tak sobie myślę, nie ma, sprawdzałam.
Ale jeszcze inne chyba są. A, okej, dobra, nie ma.
Ale wiesz co, kwestia tego, że w sumie do Continente też miałyśmy kawałek, ale udawało nam się jakoś, więc możemy tutaj na większe zakupy po prostu przychodzić.
Możemy częściej chodzić, a mniej zakupów kupować. Tak. No jest fajnie. Miałyśmy tylko wodę kupić, no aczkolwiek
Wyszło jak zwykle w sumie. O, to już się kameruje. Cześć widzowie, wychodzimy na pierwsze wyjście Erasmusowe. Wszyscy jesteśmy gotowi. Myślę, że każdy może coś powiedzieć. Safcia, co tam u ciebie?
Jesteśmy gotowi, idziemy na pierwsze wyjście Erasmusowe.
Upadł mi wap, muszę go zalać znowu.
Okay. Girls, what do you want to say to the vlog? Maybe just say hi.
This is the state before the party.
Yeah.
We will vlog after the party.
Exactly.
I think you don't know, but in Poland we are very like famous.
Famous?
Yeah.
Really?
So famous.
So we're about to be famous in Poland.
Yeah.
I want an autograph.
You want? Oh, no problem, no problem.
We have to be quiet.
Oh, sorry.
10:30.
Oh, yes.
It's after
Iza, co powiesz do vloga?
Jest super, idziemy na pierwsze wyjście.
Yes.
Bo wy jeszcze nie znaliście, ale to są właśnie nasze współlokatorki.
Tak. Te, co mówią po angielsku, to nie są z Polski, taka ciekawa.
Fashionably late, so it's okay.
No.
Really? Really? I didn't know.
Szok. No way. Okay, now we have to be quiet. You won't be cold, baby girl. Now we have to be quiet because it's past. Teraz jest jakby cisza nocna, więc musimy być cicho. Ale ty rozumiesz przecież tylko po angielsku.
Czy idziesz w krótkim rękawku?
Nie, mamy kurtki.
Tak. Ja w ogóle wyglądam jak...
Nie, dobrze.
Wyglądam źle.
Wyglądasz zajebiście.
Nie kłam, wyglądam źle.
Nie, naprawdę, Iza.
Ja nie mam innych ubrań, ja wyglądam jak zakonnica.
Iza, wyglądasz zajebiście.
Moja szafa to jest szafa obok mojej babci. Dosłownie, ja się ubieram jak stara.
Iza!
Właśnie, ty wyglądasz... Idziemy.
Super.
Idziemy.
Fresh.
Co mi macie powiedzieć?
Dobra, Let's go, let's go.
Musimy zgasić światło.
Wiesz, ja bym ją zniszczyła.
Ziomale. <laughs> Wiem, dziewczyno, ziomale, jak jest 24:18. Mi się tak chce siku, że zaraz nie wytrzymam. My kurwa biegniemy do mieszkania, bo tak się chce siku, nawet krzaków nie ma takich ciemnych, żeby się wysikać. Więc wracamy do mieszkania, dobrze, że mamy blisko. Ale mówię wam, kurwa, tak się szczać, przepraszam, że przeklinam, ale tak się szczać chce, że zaraz nie wytrzymię. I jeżeli chodzi o naszą dzisiejszą imprezę, jest stypa jak nie wiem co. W sensie tu jest tych Erasmusów 10 tysięcy. Beka. Tych Erasmusów jest tutaj tyle, że nawet ciężko jest się z kimś zapoznać. Zaraz się zeszczę. A ich jest tutaj tak dużo, że nie wiem, jak to będzie wyglądać, jak mam być szczera. Ale na razie jedyne, o czym myślę, to o tym, że muszę siku. Powoli rozpinam spodnie.
Tak właśnie, dlatego biegniemy do mieszkania. Ale wiecie...
Ja rozpinam body.
A ja muszę już przygotować klucze, żeby wiecie, że szybko wejść do mieszkania, ale i też chce się strasznie siku.
Ale także jestem już zdesperowana.
Możesz trzymać?
Ja już rozpinam spodnie, widzowie, bo tak mi się chce siku. A jeszcze do mieszkania wcale nie jest bliska droga. Tak jeszcze z 3 minuty. Ale widać, bo jesteśmy mega zmachane, że tak bardzo chce się siku.
No. Ciśnij po ci mocno.
Dobra. Czekaj. O tak.
Ale biegniemy.
Dobra.
A wiecie, Julia trochę szybciej chodzi. Jak ona biegnie, to ja muszę po prostu sprint robić.
Tak. Sawcia musi nadążyć.
No.
Dobra.
O, wchodzimy już na nasze terytorium. Jesteśmy już w mieszkaniu, a Julia sika. Zaraz idę ja. No nie. Tu jest kolejka. Tam możesz iść.
Tam nie ma kolejki.
Tam nie ma kolejki.
To było najlepsze sikanie w całym moim życiu.
Ty, ja też nie będę sikać pod prysznicem.
Ziomale, ja nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam tak dobre sikanie. Ja po prostu spełniałam wszystkie moje marzenia dnia dzisiejszego. Ale serio, wy wiecie, że ja ledwo dobiegłam do tej łazienki. Ja od połowy drogi do mieszkania już miałam rozpięte spodnie, gotowe, żeby iść szczać. Ja rozpięłam body, wszystko.
Dobrze, że cię nikt nie spotkał po drodze.
Weź, i nawet jakby spotkał, miałabym w to totalnie serio. Mi tak się chciało szczać, że naprawdę autentycznie myślałam, że nie wytrzymam. A gdzie jest Sawcia? Szcza? To czemu nie poszła do tamtej łazienki?
Nie wiem, tam Waleria.
A. I za co będziesz jadła? Dobrze, dobrze. Ja też lubię ser i salami na przekąskę.
Wera, jak tam bardzo chce się szczać?
Bardzo.
To było najlepsze szczanie w moim życiu, Sawcia.
Ciao, Bella.
Sawcia, to było najlepsze szczanie w moim życiu.
Ja czuję się teraz lżejsza.
Ja teraz już mogę wszystko.
Ja na przykład mogę iść spać.
No trochę rel. To było najlepsze szczanie w moim życiu. Boże, Jula, ja po prostu... Nawet nie wiem, jak to określić, tego nie da się określić słowami. Serio, tak mi się chciało siku.
No mnie też już po prostu tak cisnęło w brzuchu, takie pff, takie no.
A dziewczyny z Albanii szły z wami? One zostały.
Czy jesteś już szczęśliwa, że jesz?
Okej.
Bo
Jaka to jest dobra kanapka.
Iza była głodna.
Iza była bardzo głodna, tak, Iza była bardzo głodna. Nam się chciało szczać, ale Iza była głodna. Więc wydaje mi się, że teraz każdy jest w końcu zadowolony.
Tak, to było to.
Nie wiem, co dalej, ale ja mam wywalone, ja się wyszczałam i ja mogę wszystko.
Albo wiecie, bo ja to naprawdę często, ja często sikam. Ja muszę sikać. Na przykład jest burza, ja sikam.
Jak było?
Świetnie. Naprawdę.
W sensie, że często mi się sika chce.
Bardzo mi się podobało, nie tak jak podobasz mi się ty, ale naprawdę.
Że jak minimum 3 razy fajnie.
Yeah.